Cóż, chciałbym też zaapelować do, do, do sumień tutaj państwa senatorów przede wszystkim, bo, bo jest to komisja senacka, ja też tu jestem naturalnie gościem. No otóż analitycy, juryści czy też biuro legislacyjne w zasadzie nie zostawiają suchej nitki na tej ustawie o ochronie zwierząt, jeśli chodzi o jej poprawność, jeśli chodzi o jej spójność, więc cóż, można powiedzieć, że, że ta ustawa mogłaby trafić po prostu do śmieci i nic by się nie zmieniło w Polsce i może i byłoby lepiej. W tym samym projekcie jest szereg niedomówień, niejasnych też, podejrzanych w zasadzie zapisów, a także wiele, no tu już zostało powiedziane na temat tego, jakie ryzyka niesie ze sobą ta ustawa dla branży rolniczej, branży hodowlanej, dla nawet cyrkowców, konsumentów, dla związków wyznaniowych. To wszystko trzeba mieć na uwadze, czyli ta ustawa uderzy w zasadzie i w kieszeń każdego z nas, tak jak tutaj jesteśmy na sali i poza nią. Trzeba mieć to po prostu na uwadze. Senatorowie tutaj, którzy procedują tę ustawę, a zwłaszcza ci, którzy ją popierają, powinni pamiętać o tym, że przyczyniają się w zasadzie do takiego haniebnego procederu, jaki wydarzył się w Sejmie w ostatnich dniach, gdzie przez takie samozaoranie branży rolniczej całe społeczeństwo tutaj może ucierpieć. I trzeba pamiętać też o, czym, o tym, w jaki sposób ta ustawa była już w Sejmie procedowana, z naruszeniem przepisów, z brakiem wysłuchania w ogóle strony społecznej i tutaj naprawdę uznanie dla, dla, dla Senatu, że w ogóle chciał wysłuchać tej strony społecznej. To, to akurat bardzo cieszy. Proszę o tym pamiętać, że ta ustawa, która właśnie nie jest procedowana w, w normalnych standardach państwa prawa, to ustawa, jeśli posłowie, którzy przez lata, czy senatorzy, którzy przez lata krzyczeli o konstytucji, o tym, żeby procedować prawo w sposób legalny, o tym, żeby szanować prawo, o tym, żeby szanować też to, jak w Polsce będzie ono tworzone, dzisiaj będą popierać tę ustawę, to sami wykażą się wielką hipokryzją. I proszę o tym pamiętać, dlatego też do szanownej komisji wnoszę o to, żeby jednak odrzuciła tę ustawę, nie procedowała jej, ponieważ jest to żart dla całego procesu legislacji, jaki dzisiaj jest w Polsce. Pozwalacie Państwo na to, żeby wciągnąć się też w grę Jarosława Kaczyńskiego, w której zamieszał w kotle i będzie zarządzał przez chaos, co widzimy choćby w kryzysie, jaki mamy dzisiaj także w rządzie. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.